Wszystko to stwarza niesamowitą atmosferę i zwykło się mówić, że jest to dwunasty zawodnik naszej drużyny. Tak faktycznie jest i tak jest od wielu lat i to pozwala drużynie wznieść się na wyżyny swoich umiejętności, e, pozwala na wykrzesanie z siebie jeszcze większej ilości energii mimo zmęczenia, mimo no, wielu przeciwności.
To kibicowanie wspólne powoduje, że wszyscy nagle mamy poczucie takiej przynależności do czegoś większego, czegoś fajnego. To jest pierwsze. Po drugie, mamy też takie poczucie, że e, jesteśmy komuś potrzebni, bo my jesteśmy potrzebni tym, e, tej drużynie. Rzeczywiście jesteśmy potrzebni. Po trzecie, mamy też e, taką kanwę, na której możemy zawiązywać kontakty z innymi. Jest też tak, że podzielamy tutaj pewne emocje, albo pozytywne. Jak drużyna wygrała, to jest ogromna radość. Serotonina nam zaraz tam rośnie, prawda? Dopaminy mamy więcej. Jest dużo radości, bo mamy poczucie, że jesteśmy w pewnym sensie współtwórcami sukcesu, jak również działa taki mechanizm, że czujemy się oświetleni cudzą sławą. Nasza drużyna wygrała, teraz będzie bardziej sławna, a my jesteśmy oświetleni jej światłem, bo jesteśmy jej kibicami, prawda? I za nią wędrujemy, jesteśmy jej wierni.
A ty potrafisz kibicować?